A my dzisiaj jesteśmy we dwójkę. Przyszedł do mnie Emil, Emil Rau, Emil łowca radarów, pogromca mandatów i ścigacz wszelkiego rodzaju absurdów drogowych. I zanim wrócimy do tematu e-tola, cześć Emil w ogóle, cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, witam wszystkich, dzień dobry Państwu.
To ja tak sobie mam do Ciebie takie prywatne pytanie tak naprawdę. Powiedz mi, czy ty ciągle się tym zajmujesz? Tak jak ja wsiadasz do samochodu, to non-stop ścigasz różnego rodzaju absurdy drogowe?
Ciągle, ja to widzę automatycznie. Najwięcej takich błędów, takich hocków, klocków znakowych, absurdów akurat widzę poza moim miastem, poza Zieloną Górą.
Jesteś wyczulony już.
Bo ja w Zielonej Górze jakoś, nie wiem, mózg przestaje mi myśleć, tam wszystko idzie w najgorszym wariancie, czyli idzie w wariancie mechanicznym. W momencie wjazdu do Warszawy, gdziekolwiek, momentalnie widzę znaki, sygnały drogowe, gdzie to jest wszystko poplątane, pomieszane, wymagałoby reorganizacji.
<laughs> To jest niezłe. Słuchajcie, będziemy trochę o e-tollu rozmawiali. Emil zgłębił temat tych zupełnie nowych przejazdów bez kupowania biletów i bez bramek. No i trochę się temu przyjrzymy, jeżeli macie te pytania do Emila, to piszcie.
Emil,
Ostatnio byłeś i trochę nas postraszyłeś, że z tym e-tollem to nie jest taka łatwa sprawa, że może być różnie, że będziemy musieli, jak nam się telefon wyloguje z tą aplikacją, będziemy narażeni na to, żeby płacić 500 zł kary. Ja też trochę doczytałam, poczytałam, mamy na to 3 dni, żeby w razie czego uiścić opłatę, jeżeli cokolwiek się wydarzy.
Tak jest, tylko skąd ten kierujący ma mieć świadomość tego, że wjechał w odcinek płatny? Są informacje, ja dzisiaj ten kawałek specjalnie przejeżdżałem, były dwie tablice oczywiście w języku polskim, przez bramki przejeżdża się normalnie i dzisiaj właśnie widziałem też kierującego Volvo, który stał i czekał na ten wychodzący bilet i się go nie doczekał, a przy zjeździe z autostrady wszyscy zwalniają i czekają, gdzie jest ta sympatyczna pani, tudzież pan.
Mhm. Ja lubiłam akurat sympatyczne panie. Zawsze chwila kontaktu z żywym człowiekiem.
Tak jest. Dlatego się dzisiaj na przykład zrobiła dosyć spora kolejka, z tego co słyszałem, osób, które nie wiedziały, jak tą sytuację zaadoptować. Tego, że dzisiaj trzeba przejechać, zapłacić i możemy zapłacić to na trzy sposoby, czyli możemy wykupić sobie na stacji benzynowej tam wskazanej taki po prostu bilecik, który jest ważny.
Bilecik. To jest, co jest ważne, ja się cieszę, czyli że nie musimy tej aplikacji jednak zainstalować, tylko możemy po prostu mieć bilecik.
Tak, no. Aplikacja to jest brutalny Pegasus, ja to tak już nazywam, w naszym telefonie, ale też możemy skorzystać z innego urządzenia zewnętrznego.
Mhm.
Dużo osób ma na przykład Janosiki, inne urządzenia, gdzie wystarczy tylko i wyłącznie jakby zgłosić taką prośbę i oni udostępniają nam numer i wtedy możemy przerzucić sobie ten numer, spasować do samochodu i wtedy mamy tą opłatę e-toll z urządzenia zewnętrznego.
Okej. Czyli to ma jakiś sens. To rzeczywiście ma jakiś sens. Znaczy warto wiedzieć, że są różne formy opłacenia za autostradę, czyli że mamy 3 różne możliwości, czy 4 nawet.
4. No bo czwarty to 500.
A czwarty to 500. Za 500 to ja dziękuję.
Emil ze mną jest.
Cały czas Emil Rau, łowca radarów, absurdów drogowych, ścigający po prostu brutalnie. Dzisiaj dużo o e-tollu. Emil, dostaliśmy sporo informacji od naszych słuchaczy, a właściwie pytań do ciebie. I już ci czytam jedno. Jeszcze jeden problem, napisał Krzysiek. A co kiedy wybierzesz zły zjazd i wjedziesz na odcinek płatny, nie wiedząc o tym, dostaniesz karę za brak opłaty?
Tak, jeżeli w ciągu 3 dni się o tym nie dowiesz, 500.
Tak, czyli musimy mieć absolutną świadomość tego, że jak wjedziemy przez przypadek i zjedziemy za chwilę, to już jest, to i tak nas ta opłata ściga.
Tak jest.
I nie ma przebacz.
Lubię oglądać twoje programy super, super się to ogląda. Mam pytanie do ciebie w sprawie e-tola. Podobno AutoPay ten od Strady 4 Katowice-Kraków będzie też obsługiwał odcinek Gliwice-Wrocław. I chciałem się zapytać, czy cena będzie taka sama jak przez e-tola, czy coś się będzie w tym różniło? Jeżeli miałbyś taką informację, to bardzo proszę o jakieś wiadomości w tej kwestii. Dzięki.
Czyli cena będzie taka sama jak w przypadku e-tola i wtedy mamy śledzenie telefonu, czyli monitoring z telefonu i pozycja telefonu, więc telefon naładowany w sygnale GPS pod prądem cały czas.
Tak, pod prądem cały czas. No właśnie tu jest ten problem, że od czasu do czasu wypadamy z zasięgu. Nie wiedząc o tym, to jest wtedy 500 i rzeczywiście strasznie trzeba tego telefonu pilnować.
500.
Cześć, ja w sprawie e-tola.
No, no.
Mam dwa samochody i cztery motocykle i chciałem się w związku z tym zapytać, jak to będzie działać? Czy ja za każdym razem muszę pamiętać, którym pojazdem jadę, przełączać go w aplikacji, a czasami się zdarza tak, że ja i osoba towarzysząca jedziemy dwoma lub trzema pojazdami tą samą drogą. Jak to będzie wyglądało?
No i co wtedy?
Czyli tak, jeżeli nie wyłączysz swojego urządzenia, a jedziesz sobie z kolegą, sąsiadem, bach, opłata pobrana za przejazd. Czyli nie 500, ale taka zwyczajowa, czyli może dojść do paradoksu, że nie, i tak na pewno się będzie działo.
Taka zwyczajowa. Mhm.
Ja sobie wyobrażam taki autobus 40 osób jedzie, jak tam opłaty poleciały. No tak to będzie trzeba to wyłączać, ale tutaj pan mówi o tym, że słuchać, że ma 2 auta i 4 motocykle.
Że ma kilka samochodów. Mhm.
Z autami by było prościej, bo mógłby zamontować stałe urządzenia, które gdzieś tam będą przypięte do tego samochodu.
Mhm.
Z motocyklami oczywiście już jest problem, więc wydaje mi się, że będzie mógł mieć wrzucone te 4 numery rejestracyjne do aplikacji telefonicznej, ale będzie musiał wiedzieć, który uruchamia. Ta opłata musi być zgodna. Opłata musi być zgodna z numerem rejestracyjnym, więc tego nie można poplątać. Poplączę 500.
Jak poplączę to 500. Znaczy jeżeli rzeczywiście, nie wiem, wsiądzie do innego samochodu, a będzie miał zgłoszony inny samochód, 500.
Nie mam 500, poplączę 500. Tak.
Jeżeli przyjdzie mu do głowy, żeby jechać motocyklem, to tak.
Nie wyłączyłem aplikacji, jadę z sąsiadem, z kolegą 500.
Tak. Znaczy, piekielnie trzeba będzie tego, moi drodzy, pilnować. Wszyscy się, moi drodzy, troszeczkę pogubili, czyli z przejazdem, na którym będziemy płacić albo aplikacją, albo na stacji benzynowej, albo też za pomocą specjalnego urządzenia. Co ty mówisz, Emil? Bo ze mną Emil ciągle. Nasz ulubiony Emil Rau?
Pogubiliśmy się 500.
Pogubiliśmy, ja się czuję pogubiona i chyba jednak 500 w związku z tym.
Każda droga, to jest straszne, ale nie ma, że się pogubiłem.
Masakra.
500.
Nie ma, 500.
Cześć, Grzegorz z tej strony. Ja mam pytanie, co z urządzeniami viaTOLL elektronicznymi, które sobie mogliśmy kupić i woziliśmy w autach, przyjeżdżając bez płacenia na miejscu? Czy one będą obowiązywały, czy można je oddać?
No co z tym teraz?
Dzięki.
Urządzonka nie obowiązują, niestety nawet ich nie ma komu oddać, a w urządzonku jest bateria, także trzeba dodać do elektrośmieci, ale wcześniej trzeba zrobić ich zdjęcia i można to zgłosić przez rok. Przez rok od bodajże chyba 1 października, czyli mało czasu zostało.
Mhm.
I wtedy się zgłasza na stronach e-TOLL-u, robi się tego zdjęcia, wysyła się taki formularz i oni oddają pieniążki i koniec imprezy.
Aha, no to przynajmniej tyle, że oddają pieniądze, a nie, że 500.
Ale trzeba pamiętać, że tylko rok.
Witam. A co jak ja mam telefon odnośnie tego e-tola? Telefon, który nie jest dotykowym telefonem, mam takiego Samsunga prostego z prostą klawiaturą.
To,
To co wtedy, jak nie mam możliwości wgrania aplikacji?
no kurczę, to jest słabe.
Dziękuję.
I co teraz? Bo przecież to nie znaczy, że wszyscy muszą mieć smartfony.
Czyli zostaje ten bilecik, czyli miało być szybciej, wyszło jak zawsze, czyli nie przejeżdżamy, przejeżdżamy niby szybko przez bramę, ale musimy się zatrzymać i pójść na stację benzynową i kupić taki kwitek manualny, nazwijmy to.
Tak, znaczy i krótko mówiąc, ci, co nie mają smartfonów, nie założą aplikacji, no to tylko i wyłącznie kwitek. Dzięki po prostu naprawdę, jak to dobrze, że chociaż ten kwitek jest.
Albo urządzenie zewnętrzne znowu.
Emil, wiesz, chciałam powiedzieć, bo to Emil
Oj tam, oj tam.
Narozrabiałeś, Państwo dzwonią i Państwo są po prostu bardzo zagubieni w kwestii zupełnie nowego systemu, który obowiązuje do dziś. Przypomnę, czyli przejeżdżania przez bramki za pomocą zupełnie nowego systemu e-TOLL i Państwo do nas dzwonią na potęgę.
Witam serdecznie. Również miałem problem z e-tollem. Założyłem tą aplikację w telefonie, w smartfonie. Bramka mnie ładnie przepuściła. Próbowałem doładować, myślałem, że telefon jest doładowany, że e-TOLL jest doładowany. Zjechałem z autostrady i dostałem 500 mandatu. I nie było dyskusji. Nie było mnie w systemie i nie było dyskusji, nie było możliwości odwołania się od tego.
Był właśnie taki,
Tak to, proszę Państwa, wygląda. Mam wielki żal do Państwa, że tak nas trochę zaskakuje. Dzięki.
No i co z tym tematem, no?
był taki właśnie krótki czas, chyba 2 miesięcy, że bramki były podzielone na pół, że jakby połowa się otwierała po pobraniu biletu i po opłacie, a druga połowa miała oznaczenia e-TOLL i one się nie otwierały w związku z opłatą, tylko w związku z podjazdem pojazdu. I tyle. Tam nie było, czy już nie było weryfikacji, więc jeżeli tutaj coś u pana nie poszło tak z płatnością, 500.
I tyle. Boże, 500. I od razu 500. Halo?
Witam. Chciałem się dowiedzieć odnośnie urządzenia e-TOLL, czy są takie urządzenia prepaidowe, żeby wcześniej naładować jakąś kwotą pieniędzy i potem z niego korzystać wtedy, kiedy korzystam z którychś z tych dwóch
W płatnym odcinku autostrady. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Do usłyszenia.
Dziękuję za pytanie. Samo takie urządzenie chyba jeszcze nie istnieje. Jedyna opcja jest, że mam urządzenie i to urządzenie spinam z kontem e-TOLLa.
Mhm.
Wtedy na konto e-TOLLa wpłacam sobie pieniądze, te pieniądze leżą i są pobierane. I w ten sposób,
Czyli trzeba tylko pamiętać, żeby to konto e-TOLLa wtedy zasilać. Albo podpiąć pod swoją własną kartę, na której mamy pieniądze, tak?
tak, i urządzenie znowu musi być zgodne z tablicą rejestracyjną, a telefon zgodny z tablicą rejestracyjną, czyli urządzenie jest zgodne
Tak, wszystko zgodne. U mnie się często nic nie zgadza ze sobą i co wtedy?
500.
500.
Odjechani w Antyradio.
Ja bym, jak mam być szczera, tak po drugiej godzinie z Emilem i z państwem w sprawie e-TOLLa, że ja chyba zaczynam tęsknić za panią w okienku. Ja bardzo lubiłam ten system. Mówiłam, dzień dobry, pani zawsze mówiła szerokiej drogi, miłej podróży, dziękuję bardzo, pozamiatane, kwitek zabrany, wszyscy wszystko wiedzą, człowiek wie ile zapłaci, kurczę, a teraz rzeczywiście zaczyna się robić z tym niezły kłopot. Emil, masz mnóstwo telefonów, na które musisz koniecznie państwu odpowiedzieć, rozwiewając wszystkie wątpliwości.
Cześć Wito, mam pytanie w sprawie e-TOLLa. Byłem na stacji benzynowej, pytałem o... Pani pokazała listę. Okazało się, że nie na wszystkich stacjach benzynowych można kupić te kwitki, a jeżeli można kupić, to nie wszystkie stacje są w pobliżu drogi, gdzie się jedzie, czyli to pozostaje. Pozostaje 500. Dziękuję, na razie.
Słuchajcie, ale poczekaj.
Widzę, żeśmy zarazili już tym 500 na skróty 500.
No bo sytuacja wygląda tak, że ja rzeczywiście, tak jak ja powiedziałam, ja nie wiem, czy ja będę sobie cokolwiek instalować i dla mnie kwitek, ja jestem analogowa, ja jestem starej daty, ja chcę sobie kupić kwitek i rozumiem, że on powinien być dostępny na każdej stacji benzynowej.
Nie, tylko Orleny. 234 stacje Orlenu i na przykład w polaryzacji, kiedy jestem z Zielonej Góry, w Lubuskim, na żadnej stacji tego nie mogę kupić, bo chyba stwierdzili, że są zbyt daleko oddalone od autostrady, więc to nie jest problem.
Mhm.
Lista jest, 234 stacje Orlen.
No ale to co, ja będę musiała jechać na przykład 30 km specjalnie po bilet?
Albo 500.
Daj mi spokój z tym 500, halo.
Tu jeszcze raz Krzysztof. Przed chwilą dzwoniłem, pytałem, no ale w zeszłym tygodniu byłem chory, więc dlatego jeszcze raz sobie pozwalam.
Mhm. Bardzo proszę.
Czy ktoś to próbował wytłumaczyć, albo jest jakiś system przekazu tych informacji odnośnie e-TOLLa dla obcokrajowców? Czyli tak wjeżdżają i są od razu zagubieni, oszczędzani na 500. I ewentualnie jeszcze dopytam, czy jeżeli ja jako nie mający żadnych systemów elektronicznych nie mam aplikacji, dojeżdżam do bramek, orientuję się, że zabłądziłem, wjeżdżam na autostradę, czy mogę mój błąd w jakiś sposób naprawić, zawrócić, jechać pod prąd, nie wiem, kupić, odkupić od kogoś to winietkę taką papierową.
To bardzo mi się, dziękuję, bardzo mi się podoba opcja odkupić.
Dziękuję.
Pomyliłeś się, wjechałeś, zatrzymujesz się na stacji benzynowej, natychmiast wrzucasz na Facebooka, ratunku, niech ktoś mi odsprzeda bilet.
Najważniejsza rzecz, którą usłyszałem, nie zawracam, nie jeździmy autostradą ani żadną drogą pod prąd.
Nie, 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 nie.
W tym wariancie, w którym słuchacz mówił dla swojego, ale tutaj już słuchacz wie, że popełnił błąd, więc on ma 3 dni na naprawienie błędu. Dzisiaj można się zalogować na stronie, wykupić jakby ten przejazd z historii, można ten błąd naprawić, a co do obcokrajowców, będziemy słynni.
Okej.
Tak jak w Rzymie, jak ktokolwiek będzie chciał zobaczyć wjazd do Włoch i tym podobne centrum miasta, są strefy płatne ZTL, czyli Zona Traffico Limitico, gdzie są straszne opłaty, wcale nie są oznaczone i więc w przyszłym sezonie już będziemy słynni w całym świecie, że w Polsce jak przejedziesz, masz opłaty i płacisz.
Straszne to jest. Mhm. Znaczy, obcokrajowcom współczuję bardzo, bo oni się biedni po prostu ni cholery nie połapią.
Dziś nie ma informacji.
Odjechani w Antyradio.
Padło takie już pytanie, bo od niedawna się włączyłem. Co w przypadku, kiedy kupuję e-bilet, na przykład na całą trasę Wrocław-Gliwice, ale postanawiam zjechać wcześniej. Czy to już jest 500, czy jeszcze nie? Czy sytuacja odwrotna? Zamierzam zjechać wcześniej, ale zmieniam zdanie i chcę pojechać dalej na kolejny zjazd.
Mhm.
Podejrzewam, że muszę zjechać tu wcześniej i z powrotem kupić bilet i wrócić na autostradę. Pewnie taka procedura będzie, tak się spodziewam. Jak to wygląda?
Czy jak zmienimy plany podróży i chcemy zjechać dalej, to ja najpierw muszę szukać stacji benzynowej.
No tak, no bo będzie te 500, ale w tym wariancie, kiedy pan w połowie trasy zrezygnuje, no to po prostu nadpłata taka niezwrotna.
To nadpłaci.
Nie znalazłem informacji, żeby była taka nadpłata zwrotna, ale w tym drugim wariancie, bo to niekoniecznie musi być nasz kaprys, może być pomyłka, albo może być po prostu zjazd zamknięty, bo na przykład jest wypadek albo cokolwiek innego, no to wtedy znowu mamy tą procedurę 3-dniową reanimacyjną ucieczki, próby zapłacenia mimo wszystko.
Słuchajcie, no, trzymam za was wszystkich bardzo mocno kciuki. Emil, bardzo ci pięknie dziękuję, że wpadłeś do nas, żeby rozwiewać wątpliwości i żebyśmy...
Ja się czuję jak rzecznik co najmniej e-tola.
Słuchaj, no tak, <laughs> to prawda.
<laughs>
Sytuacja nie jest do końca łatwa, na drogach nie jest łatwo. Wpadaj do nas i będziemy próbowali tutaj Państwu rozjaśniać w głowach i mnie też. Emil Rau był ze mną.